Nowoczesne lotnisko, koleje dużych prędkości, nowe drogi. Cześć, pogadajmy konkretnie o CPK.
Witam serdecznie w naszym podcaście o jednym z narzędzi analitycznych opracowywanych przez CPK, pasażerskim modelu transportowym. Witam naszych gości, ze mną w studiu Rafał Kucharski, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Oraz ekspert do spraw modelowania i prognozowania ruchu CPK, Michał Miszewski. Cześć, Michał.
Cześć, dzień dobry.
Panowie, jaki jest cel prognozowania ruchu i czy ruch prognozuje się wyłącznie dla kolei?
Najprościej mówiąc, celem prognozowania ruchu jest poznanie odpowiedzi, czy też oszacowanie, jakich wielkości przewozów, czy to pojazdów, czy pasażerów możemy spodziewać się w sieci transportowej w przyszłości. Na potrzeby prognozowania musimy mieć też pewien kontekst, czyli określić, o jakim mówimy horyzoncie czasowym, czyli w jakiej przyszłości chcemy poznać ten ruch, jakie będą kwestie związane z społeczeństwem, z gospodarką regionów. I prognozowanie ruchu ma na celu właśnie na podstawie tych różnych czynników pozwolić wskazać, o jakim ruchu, skąd, dokąd, jakimi środkami transportu będą się przemieszczać mieszkańcy w przyszłości. Prognozowanie nie dotyczy tylko kolei. Ta metoda znana jest i stosowana szeroko również w innych gałęziach transportu. Najbardziej rozwinięta jest w transporcie drogowym. Nie tylko w Polsce, ale też za granicą. Od wielu lat wykonuje się modele ruchu, aby ocenić, o jak dużych potokach pojazdów, najczęściej w przekrojach drogowych, możemy mówić przy realizacji jakichś inwestycji, budowie nowych dróg, modernizacjach i tym podobnych działaniach.
Czym jest pasażerski model transportowy?
No to jest narzędzie, które pozwala nam podejmować decyzje. To są decyzje, które mają bardzo duże koszty i to są pieniądze publiczne, więc te decyzje chcemy podejmować dobrze, rozsądnie, mieć jakieś narzędzie do tego. Ja bym to porównał do na przykład sytuacji, w której otwieramy jakiś nasz mały biznes i chcemy podjąć decyzję, jaki to ma być biznes, gdzie i jak duży. Dajmy na to kwiaciarnia. Do sprawdzenia, czy tę kwiaciarnię otwieramy w tym miejscu, czy nie, no potrzebujemy jakichś przesłanek do podjęcia tej decyzji. Podobnie może być z linią kolejową. I dopóki to jest mały biznes, mała, prosta sprawa, to możemy sobie to rozpisać na kartce papieru albo w głowie po prostu sprawdzić, czy tam są ludzie, którzy będą kupować kwiaty, czy tam jest dużo tych ludzi, czy mało i czy taki biznes otwierać. No a jeśli to są miliardowe inwestycje w liniach kolejowych i każdy chciałby mieć taką linię kolejową, no to potrzebujemy bardziej zaawansowanego narzędzia, no, które nam w systematyczny sposób odpowie na to, czy ta linia kolejowa tam jest potrzebna, czy nie.
Wiemy już zatem, że pasażerski model transportowy wykorzystywany jest dla gospodarki i inwestycji, a jakie korzyści niesie on ze sobą dla pasażera?
Tutaj możemy powiedzieć, że korzyścią wynikającą z użycia modelu jest to, że możemy lepiej zaplanować system transportowy w przyszłości. Właśnie w taki sposób, aby on odpowiadał potrzebom mieszkańców, aby mogli się przemieszczać wygodnie, szybko i w tych relacjach, w których oni tego oczekują. W tym celu właśnie, aby wykonać te prognozy ruchu i użyć modelu, potrzebujemy zbadać zachowania pasażerów teraz, przebadać różne trendy i wtedy będziemy mogli określić właśnie to zapotrzebowanie, ten popyt na transport w przyszłości. Dzięki temu inwestycje, które realizujemy, one są poparte analizami, są zasymulowane w środowisku właśnie matematycznym, komputerowym i dzięki temu mamy większą pewność, bo gwarancji oczywiście dać nie możemy, ale mamy większą pewność, że te inwestycje się opłacą i one przyczynią się właśnie jako korzyści dla pasażerów.
No i to daje też taką płaszczyznę do tego, żeby pokazywać, że te inwestycje są dla wszystkich, a nie dla jakichś wybranych grup. To znaczy, no bo każdy chciałby mieć tę linię dużych prędkości koło siebie, spod domu do pracy i korzystać z tej infrastruktury. No a taki model pozwala na usystematyzowanie tego. No i przeniesienie tych dyskusji z takich dyskusji politycznych, z takich dyskusji, które mogą być łatwo podważalne, do dyskusji liczbowych. Na liczbach się łatwiej dyskutuje. To, czy jakaś linia kolejowa ma dane parametry, które wychodzą z prognoz, które są lepsze od innych, to już nie jest sprawa polityczna, tylko to jest sprawa, którą ciężko podważyć. Tam mamy pewne założenia w tych modelach. Możemy o tych założeniach dyskutować, natomiast one są dzięki takiemu narzędziu jak PMT, one są wszystkie takie same dla inwestycji, które rozważamy. No i nie tylko dla kolei, ale również dla inwestycji drogowych mogą takie być. No i przeniesienie tego z dyskusji politycznej na taką dyskusję o liczbach, no ułatwia wszystkim sprawę, też analitykom, no bo nawet analitykowi kolejowemu, który prowadzi takie dyskusje, ciężko jest rozmawiać z argumentami, dlaczego ta linia tu, a dlaczego nie tu. I jeśli mamy tego typu dylematy, no to taki model nam pozwala je rozwiązać w sposób, powiedzmy, może nie bezdyskusyjny, bo zawsze tutaj mówimy o przyszłości, zawsze mówimy o jakichś założeniach w modelu, no ale lepiej dyskutować o założeniach modelu, a później już do wyników przyjmować te wyniki, niż dyskutować o wynikach i kręcić się w kółko, no bo każdy by chciał mieć tą infrastrukturę koło siebie.
Zatem wiemy, że PMT to nie polityka, a raczej dobro mieszkańców, a jak na PMT skorzystają przewoźnicy czy szeroko pojęta branża transportowa?
Tutaj zastosowań modelu PMT jest naprawdę sporo, bo tak jak wspomnieliśmy przed chwilą, wyniki analiz symulacyjnych służą docelowo pasażerom, bo to oni będą korzystać z tej infrastruktury, ale z modelu branża korzysta na różne sposoby, na przykład projektanci, którzy mogą dzięki wynikom analiz lepiej dostosować planowane rozwiązania, które przygotowują. Mogą skorzystać przewoźnicy, też już zupełnie innej perspektywy, ponieważ będą wiedzieć, jakiej liczby pasażerów możemy się spodziewać na poszczególnych odcinkach sieci, co później przekłada się na przykład na liczbę pociągów, którą możemy uruchomić, aby po prostu było to opłacalne i efektywne. Także analitycy ekonomiczni, kwestie związane z gospodarką, tak, też przepływy pasażerów mogą pozwolić na lokowanie na przykład różnych inwestycji, chociażby inwestycji mieszkaniowych. Tak, jeżeli wiemy, że gdzieś powstanie nowa infrastruktura z nowymi przystankami, pewne lokalizacje od razu mogą zyskać na swojej wartości. Jest jeszcze szereg innych grup użytkowników modeli symulacyjnych, także w kwestiach naukowych, ale myślę, że do tego jeszcze przejdziemy.
No ale wracając jeszcze do tego, no myślę, że PMT to jest taka, to zaczyna być taki standard, zaczyna być coś, co my jako analitycy czekaliśmy na to od dawna, na coś, co będzie takim uznanym standardem, porządnie zrobionym przez ludzi, którzy wiedzieli, czego potrzeba i zrobionym dokładnie. Te poprzednie modele w wielu miejscach były robione, wykonywane na szybko, żeby zdążyć z terminem. Wszyscy wiedzieliśmy, o jakie elementy chcielibyśmy to rozszerzyć, co byłoby fajnie mieć w tych modelach, ale czas naglił. Kontrakty się kończyły, trzeba było oddać modele miejskie czy modele krajowe, które były wcześniej realizowane. No a PMT to jest taki długodystansowy projekt, który jest rozwojowy, który staje się standardem. No i on pozwala na rozszerzanie, czy on, czy jakieś rzeczy, które powstaną z jego integracji, bo tutaj też jest jakaś konkurencja dla niego. No to jest platforma, którą będziemy mogli rozszerzać i dzięki niej podejmować różne nowe tematy, które będą istotne dla naszej polskiej przyszłości w transporcie. Teraz jest wykluczenie komunikacyjne, w przyszłości będzie uzależnienie od samochodu, trzeba będzie się oduzależnić od tych samochodów. Trzeba będzie radzić sobie z energią, trzeba radzić sobie z klimatem, coraz bardziej zestarzejącym się społeczeństwem, z demografią, z przenoszeniem się z samochodów na rowery czy do pociągów i to będzie narzędzie, które będzie takim naszym polem do dyskusji dla całego środowiska, jak to zrobić dobrze i jak to wykorzystać. Także.
Wspomniał pan profesor, że PMT staje się standardem, na który analitycy czekali bardzo długo. Co w takim razie wyróżnia PMT od innych narzędzi tego typu dostępnych na rynku?
No to, że to jest bardziej platforma, a nie zamknięty, to nie jest zamknięty projekt, tylko to jest coś rozwojowego, to jest coś modułowego. PMT może być aktualizowany. Wiele modeli mogło być aktualizowanych poprzednich, natomiast nie były aktualizowane, bo sytuacja się zmienia, powstają nowe linie kolejowe, nowe odcinki autostrad, powstają nowe osiedla mieszkaniowe i to jest wszystko bardzo dynamiczne. Nasze zachowanie komunikacyjne się zmieniają i ten model, żeby miał sens, on musi nadążać za tymi zmianami, odpowiadać na te zmiany. Ten model nie jest zamknięty, tylko jest otwarty. Jeszcze nie do końca jest otwarty, bo jest w plikach, które nie są w pełni edytowalne. Mam nadzieję, że niedługo będzie w pełni edytowalny, nie trzeba będzie wydawać dziesiątek tysięcy euro na oprogramowanie, żeby z niego korzystać. Natomiast już teraz on jest dostępny dla bardzo szerokiego grona odbiorców w Polsce, które mogą zobaczyć i sprawdzić, czy to faktycznie jest tak, jak mówimy. Mogą na przykład być zaangażowane tam organizacje pozarządowe, które są bardzo aktywne w transporcie, które są zaangażowane w wiele zmian transformacyjnych, które mamy. Nie wiem, w bezpieczeństwo ruchu drogowego, wykluczenie komunikacyjne, ochronę przyrody. No i one mogą sprawdzić, czy to jeśli nam drogowcy mówią, że no nie da się inaczej poprowadzić tej autostrady, musimy wyciąć ten las, albo nie da się inaczej poprowadzić tej linii kolejowej, no to może być zweryfikowane. Możemy faktycznie sprawdzić, że otwierając PMT, no tak wychodzi i to jest kompromis, no infrastruktury nie zbudujemy bez jakichś kompromisów, ale to może być transparentne.
Tak jak wspomniał Rafał, jednym z takich rzeczy, która wyróżnia model PMT, jest właśnie ta stała aktualizacja, bo nieraz zdarzało się w naszej branży, że powstawały modele miejskie, one oczywiście były aktualne przez pewien czas, później nikt nie zbierał nowych danych, nie aktualizował chociażby warstwy sieci transportowych. Po kilku latach te modele często stają się bezużyteczne. Tutaj w PMT stale pracujemy nad tym, żeby zasilać go bieżącymi danymi, weryfikować, czy wyniki, które model zwraca dla wariantu scenariusza stanu istniejącego, są wciąż zgodne z tym, co obserwujemy w rzeczywistości. O tym też nie wspomnieliśmy, ale w prognozowaniu ruchu bardzo ważne jest to, że budując modele, musimy zbudować najpierw ten model stanu istniejącego. I tutaj PMT wyróżnia się właśnie tym bardzo dobrym odwzorowaniem wielkości przewozów na kolei, ale także na głównej sieci drogowej, szczególnie w zakresie autostrad i dróg szybkiego ruchu.
Więc to na pewno jest jego ważna cecha i to, że zespół dość liczny, kilku osób jakby stale pracuje nad tym, żeby ten model utrzymywać up to date, jeśli <laughs> tutaj można takiego sformułowania użyć. Co jeszcze z takich kwestii technicznych tutaj warto dodać, to to, że PMT jest chyba unikalny, jeśli chodzi o precyzję odwzorowania rozkładów jazdy w transporcie kolejowym. Tutaj ten model stanu istniejącego czerpie dane bezpośrednio z rozkładów wszystkich przewoźników w Polsce. Natomiast w wariantach prognostycznych, tam gdzie ten rozkład oczywiście będzie inny, bo powstaną nowe odcinki linii kolejowych, tutaj też zespół CPK we współpracy chociażby ze specjalistami z PKP Intercity pracuje nad tymi założeniami oferty przewozowej w przyszłości. Dzięki temu mogą powstać właśnie te symulacje i prognozy, ilu pasażerów możemy się spodziewać w przyszłości. Więc tutaj mamy bardzo dobrze rozpracowany temat tych rozkładów jazdy.
No i dzięki temu, że mamy to rozpracowane, dzięki temu, że jest taka praca, to możemy tworzyć... Nie musimy wykonywać kilka razy tej samej pracy. Myśmy wykonywali od nowa tą samą pracę i na uczelniach, i w biurach konsultingowych budowaliśmy ciągle i ciągle te same modele, nie idąc do przodu, ponieważ byliśmy proszeni o robienie tego samego. Tutaj to jest w jednym miejscu, zrobione raz dla całej Polski i możemy to rozszerzać i iść do przodu.
Tak, i to ułatwia pracę nad analizami poszczególnych odcinków sieci, bo wszystkie te analizy opierają się na spójnych założeniach, więc są dzięki temu porównywalne. I jeszcze jedną cechą, czy jedną z wielu, ale tą, którą chciałem podkreślić, PMT jest moduł lotniczy, bo jako CPK planujemy też nowe lotnisko, więc w PMT istnieje komponent, moduł lotniczy, który kalkuluje konkurencyjność samolotów względem kolei dużych prędkości. Możemy oszacować, jak dużo pasażerów możemy przeciągnąć z transportu lotniczego na kolej, badając między innymi obszary oddziaływania lotnisk i skąd pasażerowie do lotnisk w kraju będą docierać.
Wiemy już, że PMT jest z sukcesem wdrażane przez Centralny Port Komunikacyjny, a jak to wygląda w przypadku innych firm? Czy inne firmy mogą używać PMT jako narzędzie analityczne?
Jak najbardziej. PMT od już w zasadzie jego powstania był planowany do tego, żeby można go było udostępniać innym podmiotom. W tej chwili mamy podpisanych około 60 umów licencyjnych na korzystanie z tego modelu. Wśród tych podmiotów są firmy prywatne, analityczne, konsultingowe, są uczelnie, są jednostki samorządu terytorialnego. Każdy ma swoje nieco inne spojrzenie na planowanie transportu, ale właśnie pewne elementy PMT są użyteczne dla tych podmiotów. Więc tutaj obserwujemy, że to zainteresowanie jest także międzynarodowe. Ostatnio zacieśniliśmy współpracę ze spółką Rail Baltica, odpowiedzialną za budowę właśnie kolei dużych prędkości, w zasadzie, no, która połączy Warszawę z krajami bałtyckimi, i wymieniamy się właśnie doświadczeniami modelowania, wynikami. My czerpiemy z analiz Rail Baltica i vice versa i też dzięki temu możemy PMT rozwijać o jakby kolejne obszary.
Panie profesorze, proszę nam powiedzieć, jakie są możliwe zastosowania PMT w pracach naukowych, potencjalne możliwości użycia modelu w pracach badawczych, na przykład nad innowacyjnymi rozwiązaniami w transporcie?
No to jest narzędzie, z którego możemy korzystać i chcemy korzystać i ja bym chciał, żeby ta współpraca między uczelniami a CPK się zacieśniała i w zakresie doktoratów, i w zakresie projektów badawczych. Teraz mamy złożony jeden wniosek wspólny do Komisji Europejskiej na finansowanie badań związanych między innymi z CPK i on jest możliwy dzięki temu właśnie, że mamy takie narzędzie jak ten model PMT. No to jest nasza wartość, którą możemy wchodzić do takiego światowego obiegu nauki, zaczynać odpowiadać na pytania, jak pewne rzeczy będą działać w Polsce, jak to się będzie zmieniać. To jest świetne narzędzie naukowe i wiele osób, które z nim współpracowało, budowało ten model, ma ambicje naukowe. Zobaczymy, czy one zostaną wykorzystane, bo potencjał jest duży.
Może teraz zabrzmi trochę <clears throat> górnolotnie, ale czy można uznać, że pasażerski model transportowy pomaga w ocenie, czy dana inwestycja CPK będzie potrzebna Polsce i Polakom?
Tak. <laughs> Można, natomiast to nie jest odpowiedź, to nie jest ostateczny argument. PMT nie będzie takim ostatecznym argumentem. PMT w obrębie pewnych założeń, w których się obracamy, odpowie na pytanie o CPK. Natomiast odpowie, czy to jest odpowiedni model rozwoju infrastruktury i czy to jest odpowiedni w relacji do budżetu, jaki mamy. Może odpowiedzieć też, czy taka wielkość tego portu lotniczego jest odpowiednia, czy taka wielkość infrastruktury jest odpowiednia. Natomiast ostateczne decyzje, one muszą wykraczać w szerszą perspektywę rozwoju Polski. Czy inwestujemy w rozwój, czy inwestujemy w zwiększenie roli Polski jako hubu przesiadkowego, tego typu pytania.
Model sam w sobie nie zdecyduje. Model ma pomagać, aby te decyzje podejmowane były racjonalne i zgodne z oczekiwaniami i też przyczyniały się do rozwoju. Tu powiedzieliśmy o lotnisku, ale też możemy wspomnieć o inwestycjach kolejowych. I tu PMT też może pomóc porównać, które inwestycje na przykład szybciej osiągną efektywność ekonomiczną, gdzie będziemy mogli spodziewać się większych przewozów, gdzie może trochę mniejszych, gdzie lokalizować przystanki. Więc tutaj tych zastosowań też jest dużo, ale no tak jak już powiedzieliśmy, to ma model przede wszystkim wspierać podejmowanie tych decyzji.
A wyniki modelowania zależą tak naprawdę od dwóch czynników, które są niezależne od nas i to są dwie rzeczy, którymi jeśli założymy je w modelu PMT, otrzymamy zupełnie inne wyniki. Pierwszy to jest liczba ludności, a druga to jest wartość czasu albo produkt krajowy brutto. Jeśli nimi będziemy sterować, możemy odpowiedzieć sobie, że jeśli w Polsce będzie zapaść demograficzna i zapaść ekonomiczna, no to żadna inwestycja nie jest potrzebna. Jeśli będzie rozkwit demograficzny i rozkwit ekonomiczny, to każda będzie potrzebna. Natomiast trzeba to wyważyć gdzieś pomiędzy.
To też jest zaletą modelu, że możemy symulować te różne scenariusze rozwoju.
W jaki sposób PMT wspiera wybór optymalnego wariantu dla danej linii kolejowej?
Planując linię kolejową, zawsze rozważa się właśnie szereg wariantów, kilka z nich. PMT ma na celu pokazać, jakie będą wielkości przewozu. Przede wszystkim to jest ta podstawowa wartość, która wynika z modelu. Więc tutaj uzyskujemy na przykład porównanie, że w wariancie inwestycyjnym numer 1 będzie 10 tysięcy pasażerów na naszej linii średnio, w wariancie numer 2 będzie ich 12. Przykładowo, w wariancie numer 3 będzie 8, więc stosując bardzo proste kryterium tutaj maksymalizacji mielibyśmy odpowiedź, ale no niestety nie jest to aż takie proste, bo dochodzi więcej czynników wyboru wariantów, takich jak czas, oczywiście koszty. To jest później już kalkulowane, można powiedzieć, że poza PMT. Tak, PMT stanowi właśnie wkład w tych kwestiach ruchowych, natomiast to, jaki wariant inwestycji ostatecznie chcemy realizować, no to wynika właśnie z szeregu tych różnych kryteriów optymalizacyjnych i środowiskowych, i ekonomicznych, także społecznych, bo no tak jak podałem przykład, wariant najbardziej korzystny ruchowo, na którym potencjalnie możemy osiągnąć najszybszy czas i najwięcej przewieźć pasażerów, może okazać się najbardziej negatywny społecznie, bo będzie wymagał na przykład jakichś wyburzeń. Więc tutaj też trzeba z pewnym dystansem podchodzić do wyników, no i brać pod uwagę szereg tych różnych uwarunkowań.
Ja jadąc tutaj z Krakowa dzisiaj mijałem stację Włoszczowa i to jest przykład tego, jak można dyskutować o inwestycjach transportowych bez Takiej podgrzanej debaty politycznej. Włoszczowa to jest stacja, która jest otwarta na linii CMK, bodajże w 2005-2007 roku, jakiś czas temu. W każdym razie towarzyszyły temu gorące protesty, znaczy dyskusja polityczna. Jedni mówili, że bez sensu jest na linii dużych prędkości otwierać stację kolejową, no bo to spowolni pociągi i ekspresy z Krakowa do Warszawy nie powinny stawać w jakiejś małym miasteczku powiatowym. Inni mówili, że no zwiększy to dostępność, no i dzięki temu ludzie z Włoszczowy, a teraz też chyba z Opoczna, będą mieć dostęp do infrastruktury i będą z niej korzystać. No i obydwie strony miały rację. <clears throat> A dzięki temu, że gdybyśmy wtedy mieli model PMT, moglibyśmy od razu uciąć tę dyskusję i odpowiedzieć, tak naprawdę zniuansować tę dyskusję i powiedzieć, że Pendolino tam nie będzie stawać, czyli największej prędkości, a inne pociągi będą stawać, więc możemy połączyć dwie pieczenie na jednym ogniu. No i takie decyzje tych włoszczowych, które będą się pojawiać na przyszłej sieci transportowej, jest bardzo wiele. Jest, nie wiem, teraz ciężko Iłża bodajże, kilka takich stacji, w których no, odpowiadamy na to pytanie, czy warto, czy nie warto tam prowadzić tę linię kolejową. No i to jest poparte jakimiś wskaźnikami liczbowymi i ma jakiś sens ekonomiczny.
Tak, tu przykładem tych analiz, które w niedawnym czasie się odbyły, jest przykład linii Y na odcinku Warszawa-Łódź, czyli tym pierwszym, który ma powstać w ramach programu CPK. Ruszając z analizami w PMT, zakładaliśmy potencjalne lokalizacje przystanków na tej linii dużych prędkości, właśnie nie wiedząc, czy one na pewno tam powinny się znaleźć. No i symulacje wykonane z wykorzystaniem PMT pokazały, że istotnie wiele z tych propozycji jest zbyt mało efektywna dla pasażerów, aby inwestować w budowę przystanków, ale w sąsiedztwie Brzezin symulacje wykazały, że tam warto zatrzymywać niektóre pociągi, niekoniecznie te najszybsze, ale poprawić właśnie dostępność transportową tego obszaru, więc właśnie korzystając z modelu tutaj możemy tą infrastrukturę lepiej dopasować do potrzeb.
Czy PMT ma wpływ na inne narzędzia analityczne używane przez CPK?
Tak, PMT jest jednym z elementów szerszego procesu analiz, który w CPK się odbywa. To przede wszystkim istnieje współpraca między narzędziem PMT a kolejowym modelem mikrosymulacyjnym, czyli narzędziu, które jest dedykowane do wykonywania bardziej precyzyjnych analiz ruchu kolejowego. Już możemy powiedzieć, że bierzemy pod lupę jakąś stację, układ torowy i tam weryfikujemy, czy wszystkie założone w PMT pociągi będą w stanie przez tę stację przejechać pod względem operacyjnym. PMT to też, jak wspomnieliśmy wcześniej, wkład do analiz kosztów i korzyści. W CPK został opracowany Dość skomplikowany model matematyczny, który zasilony szeregiem danych, w tym z PMT, pozwala odpowiedzieć na pytanie, czy inwestycja jest właśnie efektywna ekonomicznie. I w końcu PMT to też narzędzie, które jest używane przez kolegów z naszej spółki opracowujących horyzontalny rozkład jazdy, czyli koncepcję takiego prowadzenia ruchu pociągów, takiego ułożenia rozkładu jazdy w przyszłości, aby pociągi kursowały cyklicznie, w powtarzalnym takcie, żeby były lepiej skomunikowane, co przełoży się na maksymalizację przewozów. Właśnie PMT pozwala zoptymalizować te założenia rozkładowe, aby osiągnąć ten cel w postaci jak największej liczby pasażerów.
Miejmy zatem nadzieję, że PMT i inne narzędzia analityczne szybko przełożą się na realne korzyści dla pasażerów. Dziękuję bardzo moim gościom, pan profesor Rafał Kucharski z Uniwersytetu Jagiellońskiego, Michał Miszewski, ekspert do spraw modelowania i prognozowania ruchu. Bardzo wam dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.